Sponsorem audycji z boisk i stadionów w Radiu Szczecin jest Netto, Szczecińska Liga Piłki Nożnej.
Adamczewski Marcel Mory.
Marcel, gratuluję. Udana walka. Wygrałeś. Trudny był rywal.
Drugą walkę była trudna, ale ta to no też była trudna.
Szybko rozprawiłeś się z kolegą.
No, nie miał siły już.
A ty jeszcze masz siłę walczyć?
Jeszcze mam.
Spodziewałeś się tak dobrego startu w Szczecinie w turnieju karate kyokushin?
Nie, nie spodziewałem się.
To twoje pierwsze zwycięstwo w tego typu imprezach?
Tak.
To super, to chyba będzie wielkie święto w domu.
Tak.
A ile lat już trenujesz karate?
Y, pięć lat.
Trudny sport czy łatwy?
No, może być.
Jakub, trenuję w klubie Drawsko-Pomorskie.
Jakub, warto było przyjechać do Szczecina na turniej?
Tak, warto było.
To ile walk tutaj stoczyłeś?
Jedną, bo miałem mało osób w kategorii.
Wszyscy się ciebie bali.
Mam nadzieję.
Udało się wygrać.
Udało się.
To jedna walka była ciężka, rywal był wymagający, czy wszystko przyszło tak lekko, łatwo i przyjemnie?
Znaczy, dobry był nawet mój rywal, ale skończyłem walkę przed czasem.
Co o tym zadecydowało, że wygrałeś przed czasem?
No trafiłem dwa razy w głowę.
A tak można.
Może.
Dużo frajdy sprawia takie zwycięstwo?
No na pewno.
Startowałeś już w tego typu turniejach, imprezach?
W niedzielę wróciłem z Mistrzostw Polski.
No i jak poszło na mistrzostwach?
Drugie miejsce miałem.
Srebrny medal.
Tak.
No to rośnie talent karate.
Mam nadzieję.
Radosław Ambroziak, Szczeciński Klub Sportowy Husaria.
Czyli organizator wspaniałego turnieju karate kyokushin o Puchar Prezydenta Szczecina. Znowu się zaroiło od młodych, najmłodszych i nieco starszych karateków w hali przy ulicy Twardowskiego. Frekwencja, jak sądzę, dopisała.
Mamy z roku na rok coraz więcej zawodników. W tym roku zagościło nas dziesięć klubów. W sumie niespełna dwieście pięćdziesiąt samych zawodników u nas się pojawiło. Rywalizacja jest w duchu fair play. Wszystkie walki są bardzo fajne i mamy kategorię od najmniejszych dzieci do pięciu lat, aż po seniorskie. Także wszyscy u nas walczą. Bardzo fajne zawody. Zapraszam wszystkich bardzo gorąco, również za rok do nas.
Ci najmłodsi to wkładają niesamowitą ilość serca i zdrowia. Oni w ogóle się niczego chyba nie boją.
Właśnie, szczerze mówiąc, te walki najmłodszych dzieci są najfajniejsze. Najfajniejsze, bo widać w ich oczach ogromne zaangażowanie, ogromnego takiego ducha walki. Każdy z nich walczy, no, tak jakby to od tego zależało prawie wszystko. Także bardzo fajne te walki najmłodszych dzieci zawsze wzbudzają najwięcej emocji.
Co wyróżnia karate kyokushin? Bo tych szkół, jeżeli tak to mogę powiedzieć, karate jest, jest kilka, jest karate tradycyjne. A co jest takim znakiem firmowym, jeżeli chodzi o karate kyokushin?
Na tle wszystkich szkół i sztuk walki kyokushin charakteryzuje twardość i sama ideologia kyokushin. Ideologia kyokushin i taki motto, które przyświeca kyokushin karate, które zostało nadane przez Masutatsu Oyamę, twórcę kyokushin karate, mówi o tym, że kyokushin zaczyna się tam, gdzie kończą się nasze możliwości. Czyli walczymy na macie nie tyle z przeciwnikiem, co przede wszystkim sami z sobą. U nas od pewnego wieku kadeci, młodzieżowcy walczą w light kontakcie najpierw, później w semi-kontakcie, a seniorzy walczą już w full kontakcie i zmagają się niejednokrotnie z bólem, no i z własnymi słabościami. I to jest charakterystyczne dla kyokushin karate, że walczymy, seniorzy walczą bez żadnych ochraniaczy i tak naprawdę nie liczą się te punkty, tylko liczy się to, żeby no, pokonać samego siebie.
Ale uspokajamy tych, którzy być może nie znają, nie widzieli, Że skoro walczą takie małe dzieci, że coś tam im się krzywda może stać. Nie, nie, absolutnie nie. One są tak zabezpieczone, że po prostu tutaj im włos z głowy nie spadnie.
Tak, tak, oczywiście to może groźnie zabrzmiało, natomiast wszystkie te poziom walki i ochraniacze, które stosujemy, zależą od umiejętności dzieci. Najmłodsze dzieci walczą w tak zwanej kategorii kumite bez kontaktu. One w ogóle się nie dotykają, stoją w odległości dwóch metrów od siebie, wykonując techniki, które znają. Później dopiero w wieku dwunastu lat dzieci zaczną ze sobą walczyć w lekkim kontakcie, w pełnych ochraniaczach, są ubrane w ochraniacze od stóp do głów i dopiero młodzieżowcom zdejmujemy hoga, czyli tak zwane ochraniacze na korpus i dopiero seniorzy walczą bez żadnych ochraniaczy, tylko oczywiście w suspensorach mężczyźni. Natomiast to wszystko jest robione z głową, żeby tutaj dzieci się przede wszystkim bawiły i takim przykładem jest dzisiejszy turniej, że tutaj nie było żadnego płaczu, dzieci wychodziły z maty, tak powiem, zadowolone, a jeżeli pojawiły się jakieś łzy, to tylko i wyłącznie z emocji.
A jak spisali się karatecy Husarii? Byli gościnni dla swoich kolegów, koleżanek, rywali?
Tak, gościnnie w sensie takim, że zafundowaliśmy im <laughs> obiad, zaprosiliśmy na obiad, natomiast punkty są w tej chwili podliczane, wygląda na to, że Szczeciński Klub Sportowy Husaria zajął pierwsze miejsce drużynowo, także jestem niezmiernie dumny ze swoich zawodników. No, spisali się, jestem niezmiernie z nich dumny.
Czyli z roku na rok utrzymują znakomitą formę, bo pamiętam przed rokiem też się spisali dobrze.
Tak, staramy się nie tylko być na tym samym poziomie, ale staramy się z roku na rok być coraz, coraz mocniejsi, walczyć coraz mądrzej. No na chwilę obecną nam się tutaj udaje, tak jak mówię, po raz kolejny z rzędu zdobyliśmy pierwsze miejsce drużynowo wśród dziesięciu klubów z naszego województwa. No jest to super osiągnięcie. Tak jak wspomniałem, jestem niezmiernie dumny z naszych zawodników, a szczególnie z tych najmłodszych.
Gratulujemy karatekom Husarii Szczecin.